Każdy aspekt twojego istnienia ma bezpośredni wpływ na to, jak myślisz, kim jesteś. Jesteś tym, co jesz, więc jak, kurwa, skoro pozostajesz w żeńskiej energii pasztetowej duda i żresz, kurwa, jakieś gówno z dyskontów, chcesz osiągnąć sukces, chcesz gdzieś zajść, ej! Kim ty chcesz być? Zdobywcą, łowcą czy termitem, który wpierdala gówno i buduje z niego domki? Spójrz tylko, naprawdę tak kurwa żresz w najtańszych dyskontach. Nie stać cię, żeby sprowadzić sobie troszkę jagnięciny z Nowej Zelandii. Nie masz na mieszkanie, to co? Nie możesz kupić sobie drogiego, luksusowego samochodu i przespać w nim kilku nocy, zanim podwoisz, zanim wrzucisz w maszyny w ruletę i podwoisz. Jesteś tym, co jesz. Więc kurwa, nie bądź ścierwem. Luma, zawijamy się stąd, bo kurwa ta żeńska energia biedactwa. Aż czuję, jak mi kurs bitcoina spada, ja pierdolę. Czemu nie możecie się chociaż trochę zmotywować? Wziąć się trochę kurwa.